Cześć, tutaj mam zestaw 4 krzesła plus stół. Krzesła krzyżak tapicerowane. Na siedzisku mają tutaj welur, szary taki grafitowy, to jest konkretnie Kronos. I w środku mamy piankę. Konstrukcja krzesła, czyli ten szkielet, który widzicie, który jest czarny, jest z drewna bukowego. Konstrukcja stołu, nogi i skrzynka są drewniane, płyta, blat laminowany, nogi, skrzynia czarne, płyta laminowana jest to Dąb Kraft złoty. Bardzo fajnie usłojony, jak na laminat. Jedna z najbardziej popularnych i najczęściej wybieranych płyt teraz na stoły. One są właśnie często łączone, jasny dekor drewna na blacie z krzesłem, krzyżakiem. Czasami są to ciemne siedziska, czasami są to jasne siedziska, czasami są to siedziska drewniane. Jeśli chcielibyście twarde siedzisko, no to mamy innego krzyżaka, trochę inaczej zbudowanego. Możecie sobie poszukać w innych wideo. A teraz zaraz Wam zaprezentuję, jak wygląda ten stół z sześcioma krzesłami. A więc tak wygląda z sześcioma krzesłami. Krzesła bez problemu mieszczą się pomiędzy nogami stołu, a to dobrze. W dodatku te nogi są rozsunięte bardzo na zewnątrz, że tutaj prawie do końca blatu, blat ma 120 cm długości, więc jest całkiem sporo miejsca jak na taki rozmiar stołu. Mam tu 80 na 120, z jedną wkładką 30 do 150, zaraz rozłożę stół, Wam pokażę, jak to wygląda z wkładką. Wkładka jest trzymana pod blatem, jak rozsunę stół, to w środku jest wkładka. Tak wygląda stół, który już ma wkładkę, wystarczy teraz dosunąć. Wkładkę używacie, kiedy potrzeba, a jak nie potrzeba, chowacie pod blat.